No siema. Dzisiaj zabiorę was w niezwykłą podróż na samo przeklęte dno piekła absurdu. Do miejsca, które odziera z rozumu, godności i zdrowych zmysłów, doprowadza do szaleństwa i wywołuje obłąkańcze salwy śmiechu połączone z nerwicą u tych, którzy zostaną tam na dłużej. Do miejsca skażonego, pozbawionego szczęścia i radości, w którym każde zdanie jest jak wypalający oczy i uszy wodospad lawy. Zgadza się, kochani. Dzisiaj biorę na tapet polskie MMT.
Jak można zbankrutować, produkując własne pieniądze?
Nowoczesna teoria monetarna, czyli MMT.
Poland into this failed, dysfunctional common currency scheme mechanism, so-called Eurozone.
Państwo jest właścicielem wszystkich pieniędzy.
MMT, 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 MMT.
Ale zacznijmy od początku. Jest sobie na darmowej platformie społecznościowej X, wcześniej znanej jako Twitter, konto użytkownika Fiat Money. Fiat to człowiek promujący w polskim internecie i nie tylko, bo wiem, że swego czasu pisywał również w gazecie związanej ze środowiskiem Solidarności, nowoczesną teorię monetarną MMT. Wyjaśnienie, czym jest MMT, zaprowadzi nas w bardzo dziwne, groteskowe i absurdalne wątki, bo w pewnym momencie będziemy musieli omówić sobie wkład Popka, tak, tego Popka, w ten nurt makroekonomiczny i nie, nie jest to żart.
Główną podstawą gospodarczą młodej Polski będzie nowoczesna teoria monetarna, czyli MMT.
Debatę akademicką na memy, dziwne książki z Ameryki, dramę Fiata z Leszkiem Balcerowiczem, o której Leszek Balcerowicz nawet pewnie nie wie, Magdalenę Biejat na siłowni i inflację w Zimbabwe. I tak, te wszystkie wątki w jakiś dziwny sposób łączą się z postacią Fiata i sprawiają, że wyjaśnienie, kim Fiat Money jest, jest niesamowicie trudne. Bo jasne, mógłbym sypnąć wam parę truizmów. Fiat jest fanboyem MMT, MMT to teoria, która ble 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 ble. Ale to tak jakby powiedzieć, że Donald Trump jest 47. prezydentem USA i jest bogaty. Niby to prawda, ale nie oddaje to całej niesamowicie groteskowej i absurdalnej historii, która nadaje kontekst omawianej postaci. Tak więc w tej części opowiem o założeniach MMT i całej reszcie tej otoczki tylko tyle, ile jest potrzebne, żeby zrozumieć potrzebny kontekst. Potraktujcie tę część jako wstęp do reszty filmów, które będę publikował z czasem. Tak więc opowiem tutaj nieco o MMT, wyjaśnię, kim jest Fiat Money, jak funkcjonuje jego sekta i ponaśmiewam się z kilku wybitnie idiotycznych tez.
Tyle. Chciałbym po prostu skumulować w jednym materiale wszystkie podstawowe informacje, które będą przydatne w następnych filmach bez konieczności tłumaczenia wszystkiego od nowa w każdym nowym odcinku tej serii. A dlaczego nie wyjaśnię wszystkiego na jednym filmie? Ponieważ związuje mnie tutaj prawo Brandoliniego, mówiące, że ilość energii potrzebnej do obalenia bzdur jest o rząd wielkości większa niż ta, która jest potrzebna do ich wyprodukowania. Często obalenie jednego zdania napisanego przez Fiata albo jego wyznawców z Twittera wymaga zdań trzech, a bzdur, kłamstw i manipulacji całe to środowisko produkuje tyle, że nawet nie wiadomo, od czego zacząć. Ja jestem jeden, a MM-ciarzy jest 50 i każdy codziennie produkuje 30 tweetów i komentarzy, więc po prostu nie da się przyjrzeć wszystkiemu na jednym filmie. Ale zacznijmy. Co w ogóle zakłada MMT?
Mówią, że Polska jest zadłużona na 1,5 biliarda jakoby... No, na 1,5 biliarda. Co się dzieje? Jak można zbankrutować, produkując własne pieniądze?
Po pierwsze, że żadnemu państwu nie grozi bankructwo, niewypłacalność przez zaciąganie długu publicznego, jeżeli dług ten jest wyemitowany we własnej walucie, a nie zagranicznej. Fiat i reszta MMT-owców twierdzi, że państwo posiadające suwerenność monetarną może wyemitować tyle długu, ile potrzebuje bez ryzyka niewypłacalności i powtarza to jak mantrę na każdym jednym maluczkim kroczku. Argentyna bankrutowała przez dług? I to dlatego, że był w obcej walucie. PRL miał problemy finansowe przez dług? Bo obca waluta. I tak w kółko, w kółko i w kółko. Nie można zbankrutować we własnej walucie, piszą MM-ciarze, gdy pojawia się tylko temat zadłużenia, jednocześnie sugerując, że właściwie możemy zadłużać się w nieskończoność, jeżeli tylko dług będzie w złotówkach, a obywatele będą ufać aparatowi finansowemu państwa. Tylko że to nieprawda. Fiat kocha się powoływać na Fed czy inne banki centralne, więc i również ja powołam się tutaj na raport Banku Centralnego. W raporcie Banku Kanady, którego autorem jest David Beers, jest mowa o ponad 27 państwach, którym grozi niewypłacalność we własnej walucie w latach 1960-2016. Jak pisze Beers, od dawna podtrzymywany jest przez niektórych inwestorów pogląd, wedle którego rządy rzadko zalegają ze spłatą długu w walucie lokalnej lub krajowej. W końcu, jak sami twierdzą, rządy mogą obsługiwać te zobowiązania poprzez drukowanie pieniędzy, co z kolei może zmniejszyć rzeczywiste obciążenie długiem przez inflację.
Dramatyczne wręcz przypadki takich okoliczności to Niemcy w 1923 i Jugosławia w latach 1993 do 94. Oczywiście prawdą jest, że wysoka inflacja może być de facto formą niespłacenia długu w walucie lokalnej. Mimo to niewykonywanie zobowiązań umownych i restrukturyzacje zdarzają się i są bardziej powszechne, niż się często zauważa. Jak natomiast pisze Daniel Lacalle w swoim artykule, w którym wcześniej przytaczał również cytowany przeze mnie raport Banku Kanady, kraj posiadający suwerenność monetarną nie może wyemitować tyle pieniądza dłużnego, ile chce, bez ryzyka niewypłacalności. Musi emitować dług w walucie obcej właśnie dlatego, że niewielu ufa ich wewnętrznej polityce pieniężnej. Większość obywateli danego kraju jest pierwszymi, którzy unikają ekspozycji na dewaluację waluty i kupują dolary amerykańskie, złoto lub kryptowaluty, obawiając się nieuniknionego. Większość rządów będzie próbowała pokryć obecny w ich gospodarce stan nierównowagi fiskalnej oraz handlowej poprzez dewaluację i zubożenie wszystkich oszczędzających obywateli. Kawałek dalej czytamy, że kraje nie pożyczają w obcej walucie dlatego, że są bezmyślne lub ignorują fikcję MMT, ale dlatego, że oszczędzający nie chcą ponosić wzrastającego ryzyka dewaluacji waluty emitowanej przez dany rząd bez względu na jej rentowność. Pierwszymi, którzy unikają zadłużenia w walucie krajowej, są zazwyczaj oszczędzający oraz inwestorzy krajowi, właśnie dlatego, że rozumieją historię niszczenia siły nabywczej pieniądza poprzez nieodpowiedzialną politykę monetarną swoich rządów. Według Banku Rozliczeń Międzynarodowych około 48% z 30 bilionów dolarów pożyczek międzynarodowych na świecie nie jest wycenianych w dolarach amerykańskich w porównaniu z 40% dekadę temu. Ponownie, nie dlatego, że kraje są głupie i nie chcą emitować waluty. Wynika to z niewielkiego realnego popytu na takie waluty. Dodatkowo Lacalle zauważa sprzeczność w tym prawdziwie dziwacznym przeświadczeniu MMciarzy, że wszystko, czego potrzeba, żeby nie zarażać obywateli do emitowanej przez siebie waluty, to stabilne i godne zaufania instytucje. Tylko, no właśnie, jak ludzie mają zaufać takim instytucjom, skoro receptą MMT na problemy finansowe jest manipulacja walutą w celu sfinansowania wydatków państwa? Przecież to nie jest coś, co sprawia, że obywatel nagle stwierdza, że owa waluta jest stabilna i odpowiednia do przechowywania w niej oszczędności albo w ogóle do korzystania z niej. Spadek siły nabywczej nie pomaga.
Gdy rezerwy znikają, a obywatele widzą, że ich rząd niszczy siłę nabywczą waluty, obywatele nakierowani na oszczędności słuchają ministrów mówiących o wojnie gospodarczej i zagranicznej ingerencji. Lecz tak naprawdę wiedzą, co się dzieje. Nierównowaga monetarna gwałtownie rośnie, a oni uciekają od pieniądza. Idąc dalej, MMciarze obrazują system finansowy jako zlew. W tym ich przykładzie kran to państwo dosypujące pieniądze do gospodarki. Woda to te pieniądze, zlew to gospodarka, a odpływ to podatki. Według MMciarzy przed wylaniem się wody z kranu, czyli przed hiperinflacją, chroni nas zlew, czyli podatki. Po prostu podatkami odprowadzamy nadmiar pieniądza z gospodarki i wszystko się kręci. Można drukować, a potem te pieniądze z podatków wlatują do niszczarki. Ale Lakal trafnie podsumował, jak debilny jest to pomysł. Najpierw polityka rządu dokonuje transferów bogactwa od oszczędzających do sektora politycznego, a następnie podnosi podatki po to, aby pokonać inflację, którą sam wygenerował. Jest to po prostu podwójne opodatkowanie obywatela. Te dwa czynniki, czyli inflacja i wysokie podatki, negatywnie wpływają na konkurencyjność i łatwość przyciągania kapitału, inwestowania i tworzenia miejsc pracy, spychając naród o ogromnym potencjale ekonomicznym, takim jak Argentyńczycy, na ostatnie pozycje indeksu Światowego Forum Ekonomicznego, podczas gdy powinni być na szczycie. Nadmierna inflacja i wysokie podatki to dwa niemal identyczne czynniki, za którymi kryją się nadmierne wydatki publiczne działające jako hamulec dla działalności gospodarczej. Jest tak, ponieważ nie są one traktowane jako usługa ułatwiająca działalność gospodarczą, ale jako cel sam w sobie. Skonsolidowane wydatki publiczne osiągnęły 47,9% PKB w 2016 roku, co jest wartością wyraźnie nieproporcjonalną. Nawet jeżeli weźmiemy pod uwagę pierwotne wydatki publiczne, czyli z wyłączeniem kosztów zadłużenia, podwoiły się one w latach 2002 do 2017. MMT to niesamowicie uproszczona, zwulgaryzowana i infantylna wersja postkeynsizmu. I to często niezbyt odkrywcza. MMT po prostu bierze część znanych powszechnie tez, takich jak to, że inflację można próbować odsysać podatkami albo rząd może emitować pieniądze, robiąc z tego wersję paróweczek Korwina dla tej mniej liberalnej strony. Szczyci się odkrywaniem oczywistości, które każdemu umknęły, a w rzeczywistości próbuje wynaleźć ekonomię na nowo, przedstawiając najwyżej zbanalizowane myślenie, które sprzedaje się dobrze w internetowych memach i obrazkach, ale nie w akademii. A to dopiero początek naszej wesołej przygody z MMT.
Skoro wiemy już, czym jest to ekonomiczne płaskoziemstwo, pora wrócić do tematu Fiata i jego działalności na Twitterze. Człowiek ten jest niesamowicie wręcz denerwujący, zwłaszcza że ma armię wyznawców, którzy powtarzają absolutnie wszystko, co mówi i wyzywają każdego, kto śmie się z nim nie zgodzić. Dosłownie pod postem, w którym napisałem, że robię odcinek o Fiacie, dostałem kilka tekstów o tym, że jem kupę.
Ale kurwa, ile jeszcze? Ile jeszcze tego gnoju trzeba przepychać? Hydraulika! Hydraulika ze sprężyną! Żeby w to gówno wbił!
Dodatkowo dyskusja z nim przypomina raczej wymianę memów z kolegą niż cokolwiek mającego jakikolwiek ślad merytoryki. Nieważne, co kto powie, nieważne, o czym jest rozmowa. Fiat ma zawsze jakieś 4 obrazki z Balcerowiczem albo wojaki i statystyki z losowych krajów, które często nawet nie są na temat. No, jedna statystyka nie daje nam żadnego kontekstu i nikt o zdrowych zmysłach nie powinien traktować jednej krzywej jako ostatecznego argumentu. No ale co z tego, kiedy w komentarzach zleci się jego bańka wyzywająca oponenta i uznająca, że Fiat wygrał dyskusję, bo wstawił mema. No właśnie bańka. Bo o ile Fiat stara się czasem udawać, że jest poważnym specjalistą od finansów, takiego bańka często nawet nie rozumie, co ich guru mówi. I tak powstają tezy dziwaczne. Przykład? Fiat wyśmiewa często liberałów za stwierdzenie, że rząd nie ma własnych pieniędzy. Pomińmy teraz kompletnie tą konkretną debatę i to, że pierwotny cytat jest często przekręcany, bo mowa tam jest o rządzie, a nie o państwie, a bank centralny, który odpowiada za emisję, nie jest przecież rządem. A Fiat zdaje się o tym całkowicie zapominać. Ale jak już mówiłem, pomińmy tą kwestię, bo ciekawsze jest, jak tezę Fiata, że państwo ma swoje pieniądze, bo je emituje, jego wyznawcy przekształcili w tezę, uwaga, państwo ma wszystkie pieniądze, bo je emituje. Tak, zgadza się. I co najzabawniejsze, sam Fiat nie zgadza się z tą opinią. No, ale jego wyznawcy przecież wiedzą lepiej, co twierdzi, niż on sam. Jednym z takich tytanów intelektu jest płatek zbożowy slash Ezekiel. W niedawnej dyskusji ze mną zaczął bronić tez Fiata, które nie istnieją. Na początek tylko powiem, że jako student prawa wykazał, że chłop nie ma absolutnie bladego pojęcia, o czym mówi. Bo mówi o czymś takim jak własność samoistna, a nie ma czegoś takiego, jest posiadanie samoistne. Znaczy, nie znam się na temacie, ale zrobiłem research!
W każdym razie wypowiedź Ezekiela brzmiała tak i potraktuję ją jako modelową tego typu myślenia, bo wszyscy zwolennicy tej dziwacznej tezy argumentują bardzo podobnie. Posiadacz banknotu fizycznie trzyma go w ręku, ale jego wartość nie wynika z samego papieru czy druku, lecz z zaufania społecznego do państwa, które tę walutę emituje. Bez tego zaufania i egzekwowania banknot staje się jedynie kawałkiem papieru. Hiperinflacja Zimbabwe. Wyjaśnię ci to na podstawie franków szwajcarskich. Państwo wypuszcza banknoty w seriach. Dana seria zobowiązuje przez jakiś czas. Na przykład serią szóstą i siódmą już nie zapłacisz. Tak zadecydowało państwo. Co z tego, że jesteś posiadaczem rzeczy, skoro własność posiada państwo i może z tym zrobić co chce. Więc skoro państwo może unieważnić realną wartość twoich pieniędzy, to jesteś posiadaczem, a nie właścicielem samoistnym. Twoje prawo własności zależy od kogoś innego. I o tym, mam wrażenie, mówi Fiat. No nie mówi. Państwo jest właścicielem wszystkich pieniędzy, ale ty, jako że jesteś w ich posiadaniu, to przysługuje ci rekompensata w przypadku, gdy bank uzna, że nie przyjmuje już tych banknotów. No to było bolesne dla moich szarych komórek, ale tak. Drogi Ezekielu, w uproszczeniu własność to prawo do posiadania, a posiadanie to fakt. Tutaj, korzystając z negatywnej definicji własności, powiedziałbym, że własność to prawo do wyłącznego korzystania z danej rzeczy. Właściciel może czynić ze swoją własnością wszystko, co nie jest sprzeczne z prawem, zasadami współżycia społecznego itd., itd. Więc czy w świetle prawa pieniądze są własnością poszczególnych obywateli, czy państwo im daje tylko coś, co mógłbym nazwać licencją na korzystanie z banknotów? Otóż, inspirując się trochę odpowiedzią Mrożka, pogrzebałem trochę w kodeksie cywilnym i proszę, co my tu mamy? Niemożliwe! Kodeks cywilny, artykuł 720, paragraf 1 mówi: przez umowę pożyczki dający pożyczkę zobowiązuje się przenieść na własność biorącego określoną ilość pieniędzy albo rzeczy oznaczonych tylko co do gatunku, a biorący zobowiązuje się zwrócić tą samą ilość pieniędzy albo tę samą ilość rzeczy tego samego gatunku i tej samej jakości.
Liar!
Jeśli to państwo miałoby prawa własności do pieniędzy, to nie tworzyłoby prawa, w którym przyznaje prawo własności do pieniędzy poszczególnym obywatelom, określając, na jakich zasadach dana osoba może przenieść swoją własność na inną osobę. Tak więc Ezekiel po prostu jako student prawa nie zna prawa. Chryste Panie, państwo nie może być właścicielem wszystkich pieniędzy, bo jasno stwierdza, że inne osoby również mają prawa własności do nich.
Na dodatek Ezekiel stosuje dziwaczne myślenie, że skoro państwo ma wpływ na wartość pieniądza, to my nie mamy praw własności do tego pieniądza. Aha, a więc to możliwość wpływania na cenę nadaje nam prawa własności. Aha. Czyli jeżeli kupię sobie telewizor, a ich producent wyprodukuje później całą masę takich samych telewizorów i zaleje nimi rynek, doprowadzając powiedzmy do spadku ceny, a więc i spadku ceny używanego przeze mnie telewizora, to przestaję być właścicielem tego telewizora.
Oh my God! Wow!
Czyli właściwie nikt nie posiada niczego, bo na cenę każdej rzeczy wpływają inni ludzie poza właścicielami tych rzeczy. Czyli to myślenie nie ma sensu i jest durne jak but. Niektórzy tytani intelektu stosują jeszcze argument, że skoro NBP wyemitował dany pieniądz, to ma do niego prawa własności, ale raz, że w takim razie to fabryka, która wyprodukowała butelkę coli, którą mam na biurku, ma ciągle prawa własności do tej butelki, a dwa, że czekam na zapis w prawie, który określa NBP albo państwo jako właścicieli wszystkich pieniędzy w danej walucie. A gdy myślicie, że już kompletnie nic was nie zaskoczy, to oto człowiek, który w rozmowie z Mrożkiem nie wierzył, że Estonia posiada bank centralny.
Co wy pierdolicie za głupoty?
Swoją drogą naprawdę zazdroszczę Mrożkowi cierpliwości. Chłop wykonuje wręcz tytaniczną pracę w walce z tymi wariatami, więc polecam tego Allegrowicza i zachęcam do zajrzenia na jego konto na Twitterze. Ale wracając do meritum. Ten geniusz od Estonii o niku Adamski Kuzaniak to prawdziwa legenda. Na przykład twierdził, że ceteris paribus to teoria z dupy i co to jest to ceteris paribus? Już tłumaczę. Ceteris paribus, czyli przy innych czynnikach niezmienionych, to ni mniej, ni więcej po prostu założenie odrzucające na potrzeby zobrazowania relacji między jakimiś konkretnymi zmiennymi resztę zmiennych, które mogłyby zaburzyć wygląd tej relacji. Dla przykładu, żeby wyjaśnić, o czym mowa, mogę powiedzieć, że ceteris paribus po obniżeniu ceny masła popyt na masło wzrośnie. I świadomie ignoruję w tym przykładzie takie czynniki jak możliwy wzrost nietolerancji laktozy u kupujących czy nagły wzrost liczby wegan. Po prostu, żeby opowiedzieć o tym, jak cena sama w sobie wpływa na popyt, pomijam inne czynniki, żeby wyjaśnić relację tego jednego względem innego. Tak, żebyśmy rozumieli, jak x wpływa na y. Proste, prawda? Bo jeżeli nie zrozumiemy, jak jedna zmienna wpływa na pozostałe, to nie ma sensu mówić o przykładzie z wieloma zmiennymi. Mówiąc, że ceteris paribus x działa jakoś na y, po prostu mówimy, że x działa jakoś na y. Na przykład sam w sobie dodruk pieniądza pobudza inflację. Ale oczywiście mogą pojawić się inne czynniki, które sprawią, że mimo dodruku inflacja nie wzrośnie.
Pomijamy wszystkie inne zmienne, żeby zobaczyć, jak zmienna x wpływa na daną sytuację, tak by nie zniekształcić wniosków. Prosta metoda wnioskowania stosowana w ekonomii czy naukach ścisłych jak fizyka. Inaczej trudno nam jest w ogóle mówić o wpływie jakichkolwiek zmiennych na cokolwiek i właściwie nie da się przeprowadzać żadnych eksperymentów. Oczywiście po tym, jak Adamski wygłosił swoją śmiałą tezę, to stwierdził, że ma wiedzę na temat i wyzywał oponenta od nieuków. Jest jakaś teoria, która obraca w pył to, co mówię? No to cyk i nie ma teorii, elo, a w ogóle to jestem ekspertem. To bardzo wygodne podejście. Efekt Cantillona? Jaki efekt? Przecież tego nie ma. Ceteris paribus? Spisek liberałów. Efekt wypychania? Sam się wypchaj. I tak wygląda przeciętna dyskusja z fiaciarzami. Kolejnym przykładem tego typu zaprzeczaniu rzeczywistości jest Marcin Eł, który zanegował efektowi Cantillona. Zrobił to przez jedną z moich licznych dyskusji z Fiat Moneyem, kiedy rozmawialiśmy o inflacji. Fiat stwierdził wtedy, że podaż pieniądza nie wpływa na ceny energii i na poparcie swojej tezy zaprezentował kolorowy wykresik, gdzie najpierw wzrasta M2, czyli agregat podaży pieniądza obejmujący gotówkę w obiegu i depozyty oraz inne zobowiązania banków wobec banku centralnego, a dopiero potem wzrastają ceny energii, gdy M2 spada. No rzeczywiście, no kurde, rzeczywiście, no rzeczywiście! Fiat ma rację. Ale zaraz. Stwierdziłem, że wytłumaczeniem takiego stanu rzeczy może być fakt, że pieniądz w gospodarce rozchodzi się nierównomiernie, że nie pojawia się w gospodarce nagle, a rozchodzi się w niej z pewnym opóźnieniem w różnej sekwencji. Tak więc i ceny nie podniosą się z dnia na dzień nagle, a będą podnosić się z czasem. Nierównomiernie i nie od razu. I ten efekt właśnie nazywamy efektem Cantillona. Jak pisze Newman w swoim artykule na temat, nowe pieniądze wchodzą do gospodarki w określonym momencie. Pierwszy użytkownik nowych pieniędzy nabywa towary z rynku, a ci sprzedawcy mogą wówczas użyć pieniędzy po to, by zwiększyć swój popyt na towary i tak dalej. Pieniądze rozpływają się począwszy od miejsca ich dostarczenia do gospodarki, przynosząc realne korzyści tym, którzy są najbliżej źródła wprowadzania ich na rynek. W miarę jak nowe pieniądze są wydawane w czasie, ceny sukcesywnie rosną, co oznacza, że ci, których dochody rosną najpóźniej w tym łańcuchu, są najbardziej stratni. Dla wszystkich zainteresowanych efektem Cantillona polecam artykuł Newmana. Kilka wykresów pokazujących efekt Cantillona na stronie Instytutu Misesa. Teza Fiata wydała mi się wątpliwa tym bardziej, że jak już wcześniej mówiłem, dochodzi nam ceteris paribus i fakt, że na ceny energii wpływa więcej niż jedna zmienna, jaką jest M2, a Fiat zdaje się o tym całkowicie zapominać. Po mojej odpowiedzi Fiaciarz oczywiście mnie wyśmiał i stwierdził, że to co mówię to wymówka, a jeden wykres wszystko pięknie udowadnia, a jego bańka na czele z Marcinem Eł zaczęła podważać w ogóle całe zjawisko. Marcin Eł napisał, że efekt Cantillona nie ma zastosowania w dzisiejszym świecie, bo Nadprodukcja. Co ma nadprodukcja do efektu Cantillona? Nie mam bladego pojęcia, ale Marcin swoje powiedział, Fiaciarz wyśmiał ceteris paribus i koniec rozmowy. Jest argument? Nie ma argumentu? I tak to się kręci. Wystarczy, że jakieś zjawisko zaprzecza tezie Fiata i zjawisko nagle magicznie przestaje istnieć. I zostaje wymazane z ekonomii i w ogóle nauki fiaciarską gumeczką. Trochę jak z tymi płaskoziemcami, którzy twierdzą, że zachody słońca nie istnieją. Dalej w tym cudownym ekosystemie fiaciarzy mamy Huberta Stojanowskiego, pseudonim ekspert finansowy. Ale o tym osobniku, który zaprosił Magdalenę Biejat na siłkę, nawet nie chce mi się rozwodzić. I tak przecież nieważne co powiem, on zwyzywa mnie od dzieciaków, powie, że jest ekspertem i skończy dyskusję. Jak zawsze. Jednak to zachowanie to modus operandi dużej części wyznawców Fiata. Najpierw rzucają jakąś tezę, gdy ktoś im wytknie niespójność albo kłamstwo, wyzywają go od nieuków, powołują się na swój autorytet i kończą dyskusję, ewentualnie rzucą na odchodne jakiś bełkot o tym, że Mentzen zapowiadał bankructwo Japonii albo Balcerowicz przewidywał jakiś tam kryzys i tyle. Generalnie jednym z moich największych zarzutów do Fiata jako osoby jest to, że wytworzył on wokół siebie prawdziwą sektę. No ale nic, pora striggerować was wszystkich. Czekam na posty Ezekiela, Fiata, Stojanowskiego, całej bańki ememciarskiej, list od prymasa i pismo od papieża. Jestem gotów na dramę z ekonomicznymi płaskoziemcami, bo szczerze, mam już was dość. Zapraszam do subskrypcji, łapki w górę, skomentowania tego filmu i widzimy się w następnym. Niech moc niewidzialnej ręki wolnego rynku zawsze będzie z wami.
Death to America and butter sauce. Don't boil me. I'm still alive. Iraq lobster. Iraq lobster?